Tomasz Pajączek, witam Państwa. Zapraszam na W Pajęczynie Pytań. Gościem programu jest dziś Renata Granowska, wiceprezydent Wrocławia, przewodnicząca Platformy Obywatelskiej we Wrocławiu. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani prezydent, Andrzej Duda skierował do Trybunału Konstytucyjnego ustawę o Sądzie Najwyższym. Spodziewała się Pani takiego ruchu?
Ciężko mówić o spodziewaniu się czegokolwiek, jeżeli chodzi o zachowania y, PiSu, tak? Czy to Sejmu, Senatu, ich posłów, senatorów, jak i prezydenta Andrzeja Dudy. Tak, została skierowana ta ustawa do Trybunału Konstytucyjnego już chwilę temu. Prezydent Duda przekonywał, że jednak w tak ważnych sprawach Trybunał Konstytucyjny działa szybko. No na razie nie działa. Jest tam na pewno duży wewnętrzny konflikt, problem, tak, wśród sędziów, ale tak czysto po ludzku do ludzi, co to, co to, co, co, co to oznacza?
No właśnie, co to oznacza? W kontekście oczywiście środków z Krajowego Planu Odbudowy.
No, no, wszystkim chodzi o to, żeby te pieniądze dotarły jak najszybciej do nas, żeby pomogły w jakiś sposób w tym momencie, kiedy mamy inflację, kryzys, brak środków, czy to w samorządach, czy w państwie. A teraz jest kolejny taki etap, kiedy to wszystko się przedłuża. I tak historycznie, króciutko. W dwudziestym pierwszym roku minister Buda już mówił, że już będzie lada moment i tak dalej. Zostało skierowane K P O do Unii Europejskiej. Okazało się, że zostało wycofane, mimo że już mogło pójść dalej, ponieważ nasz rząd, ludzie odpowiedzialni za to stwierdzili, że jednak jest niekompletne i to wycofują.
Mhm.
Następne kroki były takie, że kolejne obietnice, pieniądze i tak dalej. I teraz tak, tak naprawdę nic się nie wydarzyło. Mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Mateusz Morawiecki, pre-, premier, w dwudziestym drugim powiedział, że w zasadzie te środki już przyjdą pod koniec dwa tysiące drugiego roku, a za dwa tygodnie na kolejnej konferencji powiedział, że być może pod koniec, ale też się może zdarzyć, że na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Problem jest inny. A wszystko jest przedłużane przez jakąś niechęć, niechęć do Unii, przez jakieś swoje, nie wiem, czy kompleksy, czy problemy wewnętrzne. Jakby wszyscy obserwujemy ten cały spektakl, który prowadzi że do tego, że ustawa nawet nie była skonsultowana z Unią Europejską, a powinna tak być w jakiś sposób, a nikt to nie stanowi nam prawa, nie pisze nam tego prawa, no ale jeżeli to jest warunkiem przyznania tych środków z K P O, no to partnerowi pokazujemy, co mamy.
Mhm.
A najgorsze jest to, że w ogóle nawet nie został wypełniony wniosek, nie ma żadnego wniosku. E, I reasumując, żeby dostać te pieniądze, em, Należałoby wypełnić wniosek. Nikt się za to nie zabiera, wszyscy się dobrze bawią, przesyłają sobie różne dokumenty, szafują wszystkim, a pieniędzy jak nie ma, tak myślę, że nie będzie.
A myśli pani, że właśnie przed wyborami te środki z K P O zostaną odblokowane i trafią do Polski? Jest szansa, że trafią do Polski przed wyborami?
To nie ode mnie zależy, to zależy od tego, czy ten wniosek zostanie wypełniony i czy będzie naprawdę poważny dialog w tym temacie prowadzony, a nie przerzucanie, obwinianie drugiej strony za nieudolność i, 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 i niestety brak jakichkolwiek działań skutecznych, które do tego mogłyby doprowadzić. Aczkolwiek z tego, co słyszę od działaczy Prawa i Sprawiedliwości, chociażby ostatnio w debacie politycznej, oni mówią nawet wprost, że te pieniądze do wyborów na pewno ich nie będzie. Czyli, szanowni państwo, deklaracja PiSu jest taka, mimo że miała przyjść pierwsza transza, to miało być cztery miliardy i miały to być grantowe, pożyczkowe pieniądze, które już by się zaczęły wkradać na nasz rynek i, i działać tak, jak mają działać.
Mhm.
W K P O jest tak dziewięć takich okresów rozliczeniowych, no myśmy już stracili dwa lata, więc źle się dzieje i myślę, że ta deklaracja jest takim ważnym przesłaniem i taką może obietnicą, pseudoobietnicą wyborczą dla ludzi, dla Polaków, że PiSowi wcale nie zależy na tych pieniądzach i to może ich taka obietnica jest, że tych pieniędzy nie będzie.
Mhm.
Trzeba było się nad tym bardzo mocno zastanowić, szanowni państwo, czy, czy to dobrze, czy źle. Wszyscy wiemy, że źle, natomiast jak już otwarcie o tym mówi PiS, to, to chyba nie wie, o czym mówi.
Pani prezydent, o lex pilot chciałem zapytać. Ustawa została zawieszona do wysłuchania publicznego, które odbędzie się szóstego marca dokładnie.
Chyba to szóstego marca, tak.
Jak pani myśli, dlaczego PiS chce majstrować przy pilotach i ustawiać Polakom kanały, pierwsze kanały na, dla T V P?
Pewnie, pewnie myślę, pewnie myślę tak jak pan i mm, wiele innych ludzi, którzy logicznie myślą, no jeżeli e, pierwsze pięć kanałów to mają być e, kanały T V P, T V P Info, T V P Kultura i te wszystkie zaczynające się od T V P, no to, to świadczyć może tylko o tym, że no, bardzo mocno chcą zindoktrynować i, i tą telewizję publiczną ludziom, ludziom wepchać po prostu tak w to.
Mhm.
To trochę tak śmiesznie, wie pan.
No ale kanał można przełączyć.
No oczywiście i ludzie będą to, będą to robić.
To nie jest, to nie jest tak, że tylko pięć kanałów ktoś będzie mógł oglądać.
Tak, natomiast tam chyba jeszcze jest coś takiego, że też kolejne dwadzieścia, coś takiego, jak nie trzydzieści ma być też tak zmanipulowane, nie będzie można wykupywać w pakiecie i te różne wszystkie historie, tak jak u nas na przykład te telewizje regionalne, nasze, lokalne, myślę, że mają dosyć sporo obaw i słusznych obaw, że jednak jak będzie na początku ta ogólnokrajowa, obrzydliwa, publiczna telewizja, to jednak trochę mogą stracić te nasze lokalne programy, tak?
Jak nie trzydzieści. Ustalane przez Krajową Radę Radiofonii i Telewizji. Mhm.
Chociażby tu, gdzie jesteśmy, tak? To jednak ludzie będą um, musieli ten kanał przełączyć. Ja myślę, że będą przełączać, natomiast to jest znowu jakieś łapanie się, mm, mnie to śmieszy, natomiast w tym wszystkim jest dużo dramaturgii takiej, e, że jak już naprawdę nie dbają o to, żeby pieniądze przyszły, e, włamują się bezczelnie do szkół, indoktrynują dzieci, wpychają wszystko, co jest możliwe, żeby myślenie było po ich stronie Polaków, to wie pan, no to może będzie tak, że w ogóle każą produkować piloty, które będą zablokowane na przełączanie kanałów, tak?
Mhm.
No oczywiście teraz troszeczkę koloryzuję, ale to jest kolejne obrzydliwe manipulowanie, łapanie się. Najwidoczniej się bardzo boją.
To porozmawiajmy teraz o pieniądzach, które wypływają z Ministerstwa Edukacji, bo pani w mieście też odpowiada za edukację, to trochę teraz o edukacji porozmawiajmy.
Mhm.
Minister Czarnek mm, przeznaczył wielomilionowe dotacje dla organizacji bliskich obozowi władzy na, na zakup albo remont nieruchomości, także tych, które powstały bardzo na kilka dni czasami przed ogłoszeniem konkursu, albo takie, które e, otrzymały negatywną opinię niezależnych ekspertów. Jak pani ocenia całą tę sprawę z Willa Plus?
Panie redaktorze, no państwo już też wiecie, jak oceniam y, pana Czarnka i nawet rzadko kiedy nazywam go ministrem. Jest człowiekiem bardzo butnym, bardzo głupim, bardzo mało merytorycznym. Wszystko, co chce robić, chce robić siłą, chce robić przekrętami, a wpycha się do szkół, próbuje wpychać się do głów mądrych dzieci, mądrych rodziców, co mu jak widać nie wychodzi. Próbuje manipulować właśnie edukacją, a teraz jeszcze na bazie edukacji, która jest bardzo wrażliwa, to już nieraz żeśmy tu o tym rozmawiali, bawi się w rozdawanie pieniędzy i mówi, że to chodzi o infrastrukturę, to, że to są projekty infrastrukturalne dotyczące bardzo ważnej edukacji, jaka jest.
Mhm.
No, nawet to, panie redaktorze, że wychodzi i mm, mówi, że te pieniądze nie dostaną się lewakom, komunistom, L G B T i tak dalej, bo to jest niezgodne z konstytucją. Mam wrażenie, że pan Czarnek nie ma zielonego pojęcia, jak wygląda konstytucja, o czym mówi, jak gwarantuje wolności. Krzyczy, tak jak powiedziałam, jest bardzo złym i agresywnym człowiekiem. No a jak już teraz widzimy, jest po prostu kolesiem z PiSu, który palcem rozdaje pieniądze, co tak jak już pan powiedział, no jeżeli sto wniosków jest ocenionych negatywnie przez ekspertów, zewnętrznych ekspertów w tym konkursie, po czym te wnioski wracają do puli i pan Czarnek rozdaje spoza puli, bo czterdzieści dwa wnioski, a potem się okazuje, że pięćdziesiąt trzy czy cztery dostały pieniądze, a willa na, na, willa na Mokotowie, tu sześć milionów, tu milion. Przerażające to jest, szanowni państwo, bo to jest takie e, uwłaszczenie się na tym, po pierwsze, rozdawanie naszych pieniędzy, pieniędzy podatników, gdzie te pieniądze tak naprawdę powinny pójść stricte na edukację, na budowanie nowych szkół, na budowanie tej infrastruktury szkolnej, przedszkolnej, tak, na programy dydaktyczne, których teraz brakuje, bo samorządy troszeczkę, troszeczkę bardzo zbiedniały poprzez zabranie nam pieniędzy, a narzucenie wielu zadań. I dawanie na takie majątkowe rzeczy, tym bardziej, tak mówię, palcem i dużych pieniędzy dla fundacji bliskich PiSowi, dla fundacji, które niejednokrotnie powstały trzy dni wcześniej przed rozstrzygnięciem konkursu, jest po prostu przestępstwem i jestem przekonana, że pan Czarnek za to zapłaci, zapłaci przed niezawisłym sądem, bo jest to przestępstwo karne, finansowe, tak nie można robić, a przerażające jest to, panie redaktorze, szanowni państwo, że te nieruchomości są zakupione za pieniądze z dotacji, muszą prowadzić działalność statutową, która jest wpisana teraz do konkursu do dwa tysiące trzydziestego roku, czyli tak naprawdę przez siedem lat, gdzie pan powiedział, tak, Willa Plus pięć i pół miliona, a warta kilka lat temu sześć milionów, więc tutaj też było mocno, mocno grzebane, jeżeli chodzi o wartość tej nieruchomości.
Mhm.
A następnie po dwa tysiące trzydziestym roku będzie można tam dalej prowadzić tą swoją tak zwaną statutową działalność, albo będzie można to sprzedać. Więc jeżeli teraz te wartości są zaniżane, to za siedem lat myślę, że ci kolesie z PiSu, którzy w to są po prostu wkręceni i, i zaangażowani bardzo mocno, dużą cenę zapłacą. A jestem przekonana, że pan Czarnek stanie przed sądem za to, co robi.
Pani prezydent, krótko. Zapowiedziała pani także w tym studio, jak była kilka miesięcy temu, że będzie nowa jakość, jeśli chodzi o lekcje edukacji seksualnej we wrocławskich szkołach. Kiedy możemy w takim razie spodziewać się Lekcji takich, jakich młodzież oczek- oczekuje.
Jesteśmy teraz na etapie faktycznie y, takiego badania eksperckiego, y, opiniowania, zadawania różnych pytań różnym grupom społecznym, to co mówiłam, tak, że w lutym już będzie ten etap.
Mhm.
Mam nadzieję, że na którejś sesji, być może marcowej, być może kwietniowej, e, ja te założenia po prostu pokażę, a będą robione konspekty i na pewno od września wystartujemy z tą nową, z tą nową jakością w szkołach.
Czyli od nowego roku szkolnego.
Tak. Tak, tak jak mówiłam, ale wzięliśmy się za to tak, co nagle to po diable, tak jak już wcześniej mówiłam. Natomiast naprawdę dużo ludzi, du- dużo środowisk chce o tym rozmawiać, jest wiele pomysłów, wiele sposobów. A mnie tak naprawdę najbardziej interesuje młodzież, e, która powinna dostać taką wiedzę, jaką by chciała, ale też e, ekspercką, nie tylko seksualną, ale też również partnerską, emocjonalną, bo to wszystko jest bardzo powiązane.
Mhm. To na koniec wybory. Jest dzisiaj pani zastępcą Jacka Sutryka, wiceprezydentem Wrocławia.
Tak jest.
Szykuje się pani na wybory parlamentarne? Będzie pani startować do Sejmu albo Senatu?
Ech. Tego jeszcze nie wiem. Decyzji, decyzji nie podjęłam, czy będę startować. Na pewno no, moje kampanie pokazały, że ten potencjał wyborczy i, i, i kampanię, jaką robię, może stać się to potrzebne na listę i, i wystartować. Natomiast ja jestem samorządowcem i myślę, że moje serce i, i to, co robię od kilkunastu lat, prawie dwudziestu, jest tutaj. Natomiast, panie redaktorze, no w tej chwili wszystkie ręce na pokład. Ja bardzo mocno, wszyscy bardzo mocno się przyglądamy temu jednoczeniu na jedną listę.
Mhm.
Niestety nie wszyscy tak myślą. No, pan Hołownia szaleje i chyba nie ma zielonego pojęcia, co robi, nie chcąc pójść z jednej listy. I nie nam, nie sobie, co, co, co robi Polsce. Tak ostatnio pokusiłam się o przeczytanie komentarzy pod Facebookiem pana Szymona Hołowni. Tam naprawdę dziewięćdziesiąt procent ludzi wręcz krzyczy, krzyczy na, może nie na, na pana Hołownię, ale krzyczy, żeby tak nie robić.
Mhm. A ta wspólna lista na opozycji to dziś już mrzonka, czy jeszcze jest na to realna szansa?
Ja cały czas, cały czas myślę, że jest na to realna szansa, bo coraz częstsze są też sondaże, i które jednak pokazują, że zjednoczenie się nas wszystkich i zrobienie jednego bloku daje pewność stuprocentową, że PiS pokonamy i, i odsuniemy od tych wszystkich złych rzeczy, które, które robią, od złodziejstwa, od kolesiostwa, od
Mhm.
To króciutko wybory samorządowe. Platforma ma plan na wybory samorządowe we Wrocławiu, czy tego planu nie ma i on będzie uzależniony od wyników wyborów parlamentarnych?
Wybory samorządowe, panie redaktorze, to nie tylko Wrocław. Wybory samorządowe, tak, ale to też powiat, to tutaj jesteśmy taką siecią powiązaną bardzo mocno.
Ale ja pytam o Wrocław.
E, W tej chwili bardzo mocno skupiliśmy się na wyborach parlamentarnych, no bo jeżeli nie udałoby się odpukać, jeżeli nie udałoby się wygrać, to ja myślę, że samorządów po prostu nie będzie, tak?
Mhm.
Jeżeli PiS zostałby przy, przy władzy, to po prostu zlikwiduje te samorządy i, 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 i tyle będziemy mogli planować i, i myśleć. Ale tak, myślimy, planujemy w jaki sposób. Wrocław jest dla nas bardzo ważny w, w, w sensie wyborów samorządowych. Natomiast myślę, że po wyborach parlamentarnych przyjdę do programu i o konkretach już wtedy bardzo mocno będziemy mogli porozmawiać.
Trzymam za słowo i zapraszam. Renata Granowska, wiceprezydent Wrocławia, Platforma Obywatelska. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, miłego dnia życzę.
Państwu, Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.